Dzień dobry. Chciałbym dziś w taki zwięzły sposób powiedzieć o jednej z nowości na naszej stronie laboratoryjnie kropka p l. Mianowicie to jest taki debiut tej funkcjonalności. Dziś ją uruchomiliśmy. Jeżeli zajrzycie Państwo na stronę w w w kropka laboratoryjnie kropka p l, to na głównej stronie mniej więcej w połowie znajdziecie taki blok jak ten widoczny na, na ekranie. I środkowy element tego, tego, tego właśnie bloku, bloku to jest komunikator. Prosty, prosty komunikator, dzięki któremu możecie wysłać do nas maila, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące takiej działalności laboratoryjnej, problemy związane z, z technikami laboratoryjnymi czy z taką laboratoryjną codziennością, również te związane z systemem zarządzania w laboratorium, czy, czy pytania natury technicznej, to w prosty sposób możecie je do nas zadać, takie pytanie, korzystając z tego pola, pola dostępnego na głównej stronie. Te pytania trafiają do nas, będziemy starali się na nie odpowiadać w sposób prawdopodobnie taki, w jaki teraz się komunikuję z Państwem, to korzystając z wiedzy naszych ekspertów, którzy współpracują z portalem, będziemy starali się rozwiązywać Państwa problemy i, i, no i w jakiś sposób ułatwiać Państwu życie w tej laboratoryjnej codzienności. Możecie oczywiście zadawać te pytania również w każdy inny dostępny sposób, tradycyjną pocztą, chociaż to tak naprawdę też jest, też jest element, element wysyłania maila do nas i sprowadzony do takiej postaci łatwiejszego użycia, więc zachęcam tą drogą. Tą drogą nam na pewno nie zginie, to jest droga dedykowana właśnie do, do informacji od Was, informacji o, o sytuacjach, problemach, z którymi się mierzycie na co dzień i przydałoby się wsparcie. Zachowujemy tu pełną anonimowość, my będziemy w sposób ogólny odpowiadać na te pytania, które, które, które do nas, do nas wpłyną w ten czy w inny, w inny sposób. I to tyle. Ten element znajdziecie na, na stronie głównej, mniej więcej w połowie, w cudzysłowie, wysokości tej, tej strony głównej. Natomiast korzystając z to, że jestem, jestem tutaj online, to jeszcze jedna, jedna rzecz dotycząca, dotycząca strony, mianowicie nasz kalendarz wydarzeń. Jesteśmy świeżo po, po bezpłatnym webinarze na temat, na temat kryterium oceny, oceny jakości wyniku, wyniku badania. Cieszył się bardzo dużą popularnością. Żałuję, że nie mogliśmy przyjąć wszystkich z Państwa, wszystkich zainteresowanych, bo wpłynęło grubo ponad pięćset zgłoszeń, mimo że mieliśmy ograniczenia do, do dwustu pięćdziesięciu i, i te dwieście pięćdziesiąt osób dostało, dostało dostęp do, do tego, do tego webinaru. Na przyszłość zachęcam do korzystania z naszego newslettera. Jego widzicie tutaj w tej chwili na, na ekranie po, po mojej, mojej lewej stronie. Korzystając z newslettera, będąc naszym subskrybentem, zapewniacie sobie, że takie informacje o organizowanych przez nas szkoleniach, tych płatnych i tych bezpłatnych, czy jakichkolwiek wydarzeniach otrzymacie jako pierwsi, więc z reguły tak robimy, że nasi subskrybenci jako pierwsi dowiadują się o tym, co, co szykujemy w niedalekiej przyszłości. I w ten sposób dajemy im szansę na, na skorzystanie z tej, z tej wiedzy i, i zapisanie się na przykład na takie bezpłatne, bezpłatne wydarzenie jako no w tym dostępnym limicie, bo one zawsze są w jakichś, w jakichś granicach limitowane. Te, to piątkowe założyliśmy akurat dwieście pięćdziesiąt osób i, i bardzo szybko się to, ta pula wyczerpała, więc będąc w, tej, w tym gronie subskrybentów, no, macie szansę dowiedzieć się jako pierwsi o takich, o takich wydarzeniach, zanim zostaną one upublicznione czy na naszej stronie i w ten sposób rozpowszechnione. I zachęcam również do przejrzenia kalendarza, którym dysponujemy i który cały czas aktualizujemy na stronie. No, on już w tej chwili jest dosyć, dosyć bogaty. Zawiera, zawiera wydarzenia, które przygotowaliśmy w najbliższych miesiącach. Zaczynamy, zaczynamy już we wrześniu szkoleniami z zakresu, szkoleniami, które, które są u nas sprawdzone i, i bardzo popularne, mianowicie jest to tematyka związana z praktycznym, z praktyczną realizacją wymogów normy siedemnaście zero dwadzieścia pięć, tematyka związana z audytem wewnętrznym w laboratorium i mamy też nowość, szkolenie stacjonarne dwudniowe, które odbędzie się w Warszawie w październiku. Taki swoisty kurs na audytora wewnętrznego w laboratorium. Zachęcam do zapoznania się z jego szczegółami. To, co widzicie teraz na ekranie, to jest strona z naszej strony, strona wydarzeń. Bez problemu ją odnajdziecie na, poprzez, wchodząc przez stronę, stronę główną. Mamy również być może ciekawe dla Was szkolenie, szkolenie w formie online dotyczące B D O.
które to, to jest takie szkolenie naprawdę od podstaw, więc jeżeli B D O jest hasłem i, i rzeczą, która Was dotyczy, a z pewnością tak, czy są duże szanse, że, że tak właśnie jest, to na tym szkoleniu przedstawiamy, przedstawiamy podstawy, krok po kroku, co to jest, z czym się to wiąże i jak się poruszać w tym, w tym zagadnieniu, w tej tematyce. To wszystko znajdziecie na wydarzeniach, które są opisane na, na naszej stronie. Zapraszam, zapraszam do korzystania. Dziękuję bardzo.